Z Andrzejem Fonfarą właściwie u ciebie, ale nie u ciebie na ringu, tylko w twojej restauracji, czyli w takim innym otoczeniu. To tutaj nabywasz tą formę na te mecze. Powiedz coś o tym, gdzie teraz jesteśmy.
A jesteśmy w naszej restauracji, że tak powiem w rodzinnej restauracji w Grandma's Pierogi w Chicago. Taka mała restauracyjka, rodzinny biznes. Także praktycznie codziennie tutaj jadam. Mama gotuje, także naprawdę dobre, dobre jedzenie i dobrze się odżywiam przed walkami czy przed przygotowaniami do walki.
Tajemnica sukcesu wyjaśniona. Prawie.
Tak, tajemnica sukcesu i uderzenia prawą ręką już wyjaśniona.
No właśnie, uderzenie prawą ręką. Ludzie dobrze poinformowani mówią, że Nathan Cleverly, kiedy popatrzył na twój ósmy kolejny knockout, zrezygnował, biorąc rywala, którego kiedyś ty brałeś pod uwagę zupełnie nie jako rywala o walkę o tytuł mistrza świata. Powiedz nam, jak blisko było tej walki z Cleverlym i twoim zdaniem, dlaczego do niej nie doszło?
A jak blisko było? Blisko było na tyle, że mieli nam przesłać już kontrakt, odezwali się bodajże na 2 tygodnie przed moją walką tutaj w Chicago, ostatnią. Chcieli przesłać nam kontrakty, powiedzieli, że prześlą, jakoś przed walką powiedzieli, że prześlą nam kontrakty, a nawet powiedzieli, że z 3 opcjami różnymi. A tych kontraktów po walce nie odzywali się, nie przesłali kontraktów, także Marek zaczął do nich dzwonić i no i co? No i nic z tego nie wychodziło, nie odzywali się, no i później zobaczyłem po prostu na stronach internetowych, że już że Cleverly powiedział, że nie będzie tak, że nie tym razem i że to prawda jest, że chcieli ze mną walczyć, ale mają ciekawsze propozycje i to nie myśleli chyba o tym pięściarzu, bo moim zdaniem chyba ciekawszą propozycją była walka ze mną niż z Carpentiem.
Może nie tym razem. No, ale to chyba nie myśleli o tym pięściarzu. No na pewno. A mówiliśmy przed chwilą właśnie o tym, że Carpentier był brany pod uwagę jako przeciwnik ewentualnie na przetarcie. Kiedyś tam parę walk temu.
Tak, chyba 2 walki temu chcieliśmy boksować właśnie z Carpentiem, ale on jakoś, nie wiem, czy nie był w przygotowaniach, czy nie był w formie i po prostu nie chciał ze mną boksować. Także no myślę, że to dla Cleverly'ego to tak, on chciał właśnie teraz mieć łatwą walkę i po tym nokaucie nie gwarantowałem mu tej łatwej walki i no mam jakiś tam cios tą prawą ręką i myślę, że tego się obawiał.
Ty mu tej łatwej walki nie gwarantowałeś. 17 marca zdradzamy w tej chwili już powrót Andrzeja Fonfary na bokserski ring.
Walczyć będziesz w sobotę, to też ważne dla kibiców. Do tej pory twoje walki w UIC Pavilion były w piątek. Na temat rywala nic nie możemy powiedzieć, ponieważ wchodzą różne opcje.
Tak, wchodzą różne opcje. Może będę boksował jakiś pas, może nie. Może będzie to taki <laughs> rywal lub inny, także no to wszystko jest. Jeszcze mamy trochę czasu, zostało jeszcze chyba około 10 tygodni, także jeszcze dopiero zacząłem trenować po nowym roku. Wyjeżdżam 15 na obóz do Colorado, gdzie będę się przygotowywał do tej walki 17 marca. No i wszystko pewnie w 2-3 tygodniach wyjaśni się, jaki rywal i czy będziemy o coś boksować, czy nie.
Mówiliśmy już o tym przed twoją ostatnią wygraną, tak jak wspomniałem, przez nokaut walką, że 2012 rok to rok decydujący. Sporo mówi się o tym, że być może będą mieli okazję zobaczyć ciebie kibice w Polsce i myślę, że na Andrzeja Fonfarę warto, żeby przyszli nie tylko kibice Legii.
A na pewno tak, mam nie tylko na pewno kibice Legii na moją walkę, bo i kibiców bokserskich, i moich osobistych fanów jest w Polsce także sporo i na pewno dużo ludzi przyjdzie na moją walkę. Na pewno chciałbym zaboksować w Polsce, myślimy już nad tym od dłuższego czasu. No i teraz jest taka możliwość, żeby po prostu zaboksować po euro w Polsce. No i cały czas staramy się dopiąć jakoś wszystkie sprawy związane z tym. Ale no na razie skupiam się konkretnie na walce 17 marca i to jest mój taki na razie cel. Jeżeli wygram ten pojedynek i wszystko pójdzie dobrze, już będziemy grubiej zastanawiać się nad Polską.
Powiedz mi, Andrzeju, takie trochę z boku pytanie, czego nie lubisz u ludzi mówiących o Andrzeju Fonfarze? Kiedy wiem, że interesujesz się tym, co piszą o ciebie niekoniecznie fachowcy, a ludzie, którym się wydaje, są fachowcami. Czego nie lubisz w komentarzach na swój temat? Bokserskich, mówimy o życiu sportowym. <laughs>
A o życiu sportowym, nie, tak naprawdę nie interesują mnie te komentarze, które gdzieś tam chodzą, ale mówią, że nie mam ciosu. No, chciałbym, żeby ci, co tak mówią, weszli ze mną do ringu i przekonali się o tym na własnej skórze. Także to mnie troszkę denerwuje, bo naprawdę czuję się teraz mocno i czuję, że to uderzenie jest dużo mocniejsze. Ale no cóż,
Ty udowadniasz swoje na ringu, ty nie musisz gadaniem udowadniać niczego.
ja udowadniam swoje na ringu. Tak jest, co walkę właśnie mówili, że słaby przeciwnik, że nie miał uderzenia, że jakiś leszcz i tak dalej. Ale kończę tych zawodników przed czasem. Czy to jest troszkę słabszy, czy lepszy. Wszyscy padają jak na razie no i myślę, że tym udowadniam, że ten potencjał i ten cios jednak jest i że po prostu trenuję i pomału, pomału, małymi krokami Łapię coraz więcej doświadczenia i jestem coraz lepszy.
17 marca Andrzej Fonfara po raz kolejny w UIC Pavilion. Później być może kibice będą musieli lecieć aż do Polski, żeby go oglądać. Życzymy Andrzeju 9. kolejnego zwycięstwa przez nokaut i miejmy nadzieję, że niedługo tych zwycięstw będzie 10.
No ja sobie też tego życzę, dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców boksu, a i oczywiście kibiców Legii.